Witam wszystkich, 21 grudzień, kolejny odcinek numer 5 w poszukiwaniu ryby. Ryb jak na razie 0. Drodzy widzowie, drodzy słuchacze, jesteśmy na kolejnej miejscówce. Opatowice, Odra. Postanowiłem przyjechać tu jeszcze raz, bo bardzo mnie ciekawi ta miejscówka. Jestem dopiero tutaj drugi raz w życiu i postanowiłem dzisiaj troszeczkę pomęczyć też tą miejscówkę. Jesteśmy już rozłożeni, mamy wszystko przyszykowane. Federek jest już zarzucony na około 35 metrów, zanęciliśmy. Mamy tradycyjnie, oczywiście, jak zwykle, rozłożony zestaw na trupka, na spławik dzisiaj. Sobie gdzieś tam dryfuje. Zobaczymy, czy coś dzisiaj podejdzie. Oczywiście nie poddajemy się, walczymy. Profilaktycznie wyciągnąłem spławik, ale ten spławiczek zaraz przerobimy na grunt, ponieważ jeżeli zestaw na trupka nie przyniesie żadnego rezultatu, efektu, zwiniemy go i rzucimy sobie na federek. Oczywiście nie poddajemy się, drodzy widzowie, drodzy słuchacze. Jak widzicie, zimowa aura pod osłoną wiosny trwa. Jest dzisiaj około 13 stopni. Jak na razie widzę, że bardzo się przed chwilą zachmurzyło. Jak jechałem, to było słoneczko, elegancko, fajnie i martwię się, że zaraz będzie padał deszcz. Ale nie poddajemy się, jesteśmy przyszykowani na tą sytuację, mamy parasol i oczywiście lecimy. Biały robak, pinka, czerwony robak. Dzisiaj żeśmy rozrobili zanętę Good Mixa Feeder, dorzuciliśmy pieczywo fluo, pieczywo zwykłe, suszone, zmielone. Aha, i jeszcze do tego dorzuciliśmy mrożone białe robaki. Czekamy na rybę. Nie poddajemy się, tak jak przed chwilą powiedziałem, kochani, lecimy, jak będzie ryba, to ją od razu kręcę. Ale podejrzewam, że w odcinku numer 5 ryb będzie 0. Czyli Odra, brzydko mówiąc, kopie mnie non-stop po dupie. Lecimy. I zapomniałem jeszcze Wam dodać, nim się rozłożyłem, to oczywiście patrol policji swoją łódeczką przepływał bardzo powoli, bacznie, patrząc, przyglądając się, jak się rozkładam, co robię, i popłynęli w dal. O, wracają. Także zaraz zobaczymy, czy do mnie podpłyną, ale podejrzewam, że wcześniej tam 200 metrów obserwowali mnie przez lornetkę, a jak ja już widziałem z daleka, że płynie łódeczka, no to co? No tylko policja, więc kartę wyciągnąłem i na pewno kartę też już widzieli. No co? Lecimy, czekamy na rybę.
Niestety mija prawie czwarta godzina. Żadnych rezultatów nie ma. Kochani, kończymy wędkowanie, już się ciemno zrobiło i wracamy do domu. Jutro też jest dzień, jutro też polecimy na ryby. Zobaczymy gdzie, co i jak. Niestety ryb dzisiaj zero, tak jak wspomniałem na samym początku odcinku. Ale się tym w ogóle nie przejmuję. Jutro jadę znowuż na wyprawę. Trzymajcie się, do usłyszenia, cześć!